Prezentacja dotycząca elektrowni w Skawinie. Czym jest C E Z Skawina S A? Jest jedną z największych firm przemysłowych w Skawinie i jedną z większych w regionie. Zasila w ciepło miasto Skawina i zachodnią część Krakowa. Posiada ponad dwudziestoprocentowy udział na rynku ciepła aglomeracji krakowskiej. Elektrownia jest również dostawcą pary technologicznej, wody pitnej oraz wody przemysłowej dla skawińskich przedsiębiorstw. Potencjał techniczny i technologiczny elektrowni: dziewięć kotłów parowych, pięć turbozespołów o łącznej zainstalowanej mocy czterystu dziewięćdziesięciu megawatów, jeden hydrogenerator, sieć i węzły ciepłownicze pozwalające na produkcję około trzech tysięcy gigawatogodzin energii elektrycznej rocznie, a także ciepła i wody. Inwestycje. Pierwsza nitka instalacji odsiarczania spalin została uruchomiona w czerwcu dwa tysiące ósmego roku, a już we wrześniu tego samego roku druga nitka. Dzięki temu emisja dwutlenku siarki spadła o dziewięćdziesiąt dwa procent. Dotychczasowy poziom emisji wynosił około osiem kilogramów siarki na megawatogodzinę. Dzięki nowej instalacji emisja obniżyła się do poziomu dwóch kilogramów siarki na megawatogodzinę. Koszt inwestycji wyniósł aż sto dwadzieścia siedem milionów złotych i jest największą inwestycją zagraniczną grupy C E Z. Instalacje pozwalają odsiarczyć dokładnie jeden milion i sto tysięcy niutonometrów sześciennych spalin. Uruchomienie instalacji odsiarczania spalin pozwoliło elektrowni spełnić zaostrzone normy emisji dwutlenku siarki. Odbiorcy. Głównym odbiorcą energii elektrycznej produkowanej w elektrowni C E Z Skawina S A jest C E Z Trade Polska Spółka z o o. Natomiast największym odbiorcą wytwarzanego ciepła jest Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej Kraków S A.
Władza. Prezes zarządu i dyrektor generalny Martin Hansar. Jest on absolwentem kierunków elektroenergetyka oraz współczesne kierunki ciepłownictwa Wyższej Szkoły Technicznej w Brnie. Marek Jaglarz, członek zarządu. Marek Jaglarz jest absolwentem Politechniki Krakowskiej i Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie w zakresie ochrony środowiska, energetyki oraz zarządzania i finansów. Potencjał wytwórczy i możliwości produkcyjne elektrowni. Tutaj posłużymy się tabelką. Podstawowe urządzenia wytwórcze. Tutaj posłużymy się tabelką. Dziękujemy za uwagę. Mamy nadzieję, że prezentacja się podobała i dowiedzieliście się najważniejszych informacji o naszej skawińskiej elektrowni.